Jak idzie? Lekko, ciężko? Jak idzie? Ciężko, czyli robi się masło, tak?
No teraz spróbuj druga. No teraz to.
Teraz następna.
Idziesz? Chodź.
Do góry i na dół, do góry i na dół.
Mocno, mocno.
Ciężko?
<laughs> Ciężko, ciężko.
A.
Czyli ja to se kładę na stołeczku tym małym i siedzą tu i klaską.
I klasko, no.
No, ciężko. Kto jeszcze tak chce?
Teraz następna.
Jak jest za ciepło śmietana, no to się zrobi bryja.
No. Rób.
Tak, no. A jak jest zimny, no to zimny.
Do góry, na dół, do góry, jak do dna samego, tak mocno, mocno, mocno.
No.
A macie wy maśniczkę w domu?
Mają dziewczyny, mają.
Mają? Mają.
Też takie
Brawo.
Ale i też takie macie ze słoika?
ze słoika albo drewniane.
Drewniane, drewniane.
No, następna, chodź, teraz ty będziesz robiła, to ci pani nakręci.
Tak, ciężko jeszcze chcesz?
O, do góry, na dół, ta, o, jaka rezolutna, bardzo fajnie.
Mocno, mocno.
Bardzo.
O, ślicznie, brawo.
Dość już? No, teraz daj mnie, ja spróbuję.
Brawo.
Masło się robi. Nie idzie twardo.
Idzie, idzie, no. Zimna śmietana i
Zimna śmietana to trzeba
Tak.
grzeje się.
I grzeje się.
raczej zrezygnować z tego.